Cześć, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować przepięknego Hyundai'a, jakim jest model i40. Jest to najnowsza odsłona Hyundai i40, model po faceliftingu, wyprodukowany w 2015 roku, wyposażony w rewelacyjną jednostkę diesla, jakim jest jednostka 1.7 CRDI, motor na łańcuchu o mocy 141 koni. <clears throat> Silnik jest połączony z automatyczną skrzynią biegów. Samochodzik przejechał lekko ponad 88 tysięcy kilometrów, z serwisem również do samego końca. Autko całe w oryginale, bezwypadkowe, jak zawsze w naszej firmie, z oryginalnym przebiegiem. Co bardzo ważne do samochodu, proszę Państwa, mamy drugi komplet kół <clears throat> z oponami zimowymi na alufeldze. Są to borbety, czyli felga aluminiowa marki Premium. Mocna felga, co bardzo ważne, nie żaden Chińczyk, z bardzo fajnymi oponami zimowymi. Opony zimowe 215/50 na 17. Rocznik opony jest to 19. I zresztą widzicie Państwo, jak opony wyglądają. I jeszcze mamy dwie opony troszeczkę starsze, które również wyglądają jeszcze bardzo dobrze. Tego bieżnika jest naprawdę sporo. I te opony są bodajże z 17 roku. Także mamy cały komplecik kół na zimę. No i oczywiście koła letnie są na oryginalnej alufeldze, która jest również bardzo ładna, ponieważ mamy tutaj dwukolorowe koło, czarny <clears throat> połysk włącznie z polerowanym aluminium. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Tutaj mamy również 215/50 na 17. A co do rocznika tej opony, nie widzę może z drugiej strony, są to Nexeny, są to opony letnie, ale bieżnika jest jeszcze dosyć sporo. Autko przede wszystkim w przepięknym kolorze, błękitny kolor, lakier utrzymany naprawdę w bardzo fajnej kondycji. Zapomniałem od razu co do tarcz. Przednie tarcze, proszę Państwa, jak nowe, z bardzo, ale to bardzo delikatnie wyczuwalnym rancikiem. Tylne tarcze również jak nowe, ponieważ tutaj rancik nawet nie jest wyczuwalny. Tak jak wspominałem, przepiękny kolor, chromowane relingi na dachu, chromowane listwy zdobiące ramy okien, oryginalnie przyciemnione szyby, Keyless Go, takie chromowane dodatki na klameczkach. Mamy tutaj oczywiście wersję premium, automatycznie składane lusterka, lusterka również podgrzewane i co bardzo ważne, z kierunkowskazami LEDowymi. Autko ma również LEDowe światła do jazdy dziennej, jak i również LEDowe światła przeciwmgielne. Wersja po faceliftingu charakteryzuje się troszeczkę innymi lampami, troszeczkę innym zderzakiem z przodu, również różnią się troszeczkę lampy z tyłu, a tak to naprawdę jest bardzo podobnie. Już soft również w nawigacji ma, jest to również zmieniony. Maska, jak i zderzak, bez jakichkolwiek odprysków. Lakierniczo samochód wygląda naprawdę rewelacyjnie. Mówię, bardzo ważny jest tutaj przebieg 88 tysięcy, dwa komplety kół, oczywiście dwa kluczyki i zapraszam Państwa do środka. Fabryczny alarm, Cztery elektryczne szyby, oczywiście automatyczne. Tapicerka fotela pasażera, możliwość wyłączenia poduszki powietrznej, aby przewozić nasze pociechy jak najbardziej bezpieczne na przednim fotelu. Deska rozdzielcza bardzo ładna, czytelna, nic tu nie jest poniszczone, porysowane, nie ma żadnych śladów zużycia odnośnie środka. Oryginalna nawigacja również z Apple CarPlayem, jak i Android. Możemy tutaj podłączyć telefon i mamy rzut z telefonu na tym ekranie. Do tego oczywiście możemy udostępnić internet, ponieważ mamy tutaj również Wi-Fi, odtwarzacz DivX, także możemy sobie tutaj również otworzyć jakieś filmy, czytnik kart pamięci, jak i proszę Państwa USB, jak i AUXik, no i oczywiście Bluetooth, aby połączyć się z naszym zestawem multimedialnym bez użycia jakiegokolwiek kabla. Nawigacja, co bardzo ważne, aktualna. Bardzo, naprawdę bardzo fajny zestaw multimedialny i do tego, proszę Państwa, kamera cofania. Tu mamy cały panel klimatyzacji, ale oczywiście również klimatyzacją możemy sterować dotykowo z pozycji ekranu. Mamy włączoną, włączoną. Tutaj również możemy zmieniać i tak cokolwiek nie będziemy tutaj robić, to proszę zobaczyć, wszystko nam się po prostu zmienia również na wyświetlaczu. Niżej mamy podgrzewane fotele, Drive Mode, czyli sport, jak i komfort, wyłączenie ESP. Tutaj mamy naszą dźwignię do automatycznej zmiany biegów. Kluczyki oczywiście są dwa w systemie keyless, odpalane na przycisk. Lusterko również samościemniające się. Miejsce na cup holdery. A tutaj dosyć fajny podłokietnik, dosyć obszerny, z dwoma półkami. Jedna taka troszeczkę płytsza, a druga naprawdę dosyć głęboka. Kierownica oczywiście obszyta skórą, z multifunkcją, z tempomatem, jak i z obsługą telefonu. Co bardzo ważne, komputer pokładowy jest kolorowy i również jest w języku polskim. Zapraszam Państwa do tyłu. Tak jak wspominałem, tylne szyby są przyciemnione oryginalnie. Mamy również tutaj podgrzewane fotele, podgrzewaną kanapę z tyłu. Oczywiście podłokietnik, aby osoby podróżujące z tyłu również czuły się komfortowo, z jakimś schoweczkiem, z miejscem na dwa cup holdery. W środkowym słupku mamy również nawiewy, a pod spodem mamy gniazdo 12 V. Autko bardzo czyściutkie, naprawdę bardzo zadbane, no ale mówię, tu mamy przebieg 88 tysięcy, samochód jest po jednym właścicielu. Co bardzo ważne, tylna klapa otwiera się automatycznie.
Siatka, żeby nam nic, jeżeli mamy bagażnik załadowany przy gwałtownym hamowaniu, żeby nam nic nie spadło, nie wpadło po prostu do środka, przede wszystkim nam krzywdy nie zrobiło. Roletka, kolejne wyjście 12 V, możliwość złożenia foteli z pozycji z bagażnika. Duża ilość schowków po lewej, jak i po prawej stronie również. Tutaj, tutaj pod spodem szyny, aby ulokować nasze bagaże. Klapa również jest zamykana automatycznie z pozycji przycisku, jak i również na pilocie. Zapraszam za fotel kierowcy. Jeszcze raz tapicerka drzwi. Oczywiście tutaj również możemy włączyć podgrzewanie naszej kanapy z tyłu. Zwróćcie uwagę, w jakim stanie jest ta drugi rząd foteli. No i najważniejszy test, czyli miejsce kierowcy. Tak jak wspominałem, automatycznie składane lusterka. I proszę bardzo. Wszędzie emblematy i40, fotel regulowany automatycznie. Kierownica również podgrzewana. Jest tak. Tak jak wspominałem, komputer pokładowy rozbudowany. Line assist. Fajnie, że już jest kolorowy. No i zapraszam również pod maskę. A wspominałem również, że autko jest wyposażone w kamerę cofania. Proszę bardzo, z liniami pomocniczymi. I zapraszam pod maskę. Tak jak wspominałem, 1.7 CRDI bardzo fajna jednostka. Co bardzo ważne, na łańcuchu. Książkowa praca. Silnik bez żadnych wycieków. Naprawdę bardzo fajnie pracuje, równo oddaje moc, skrzynia automatyczna również bez żadnych zastrzeżeń. Autko naprawdę godne polecenia. Nic, dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że filmik pomógł w podjęciu decyzji o zakupie. Jedynym, czym mogę zawsze gwarantować, to bezpieczeństwo zakupu pod względem bezwypadkowości, jak i oryginalności przebiegu. Życzę wszystkim miłego dnia. Pozdrawiam. Cześć.